Hanna Stroińska, List do Fryderyka Chopina. Dałeś narodowi rzecz najpiękniejszą, jaką dać można ojczyźnie. Geniusz, muzykę, miłość. Serce darowałeś nawet, kiedy już nie biło. Muzyka była twoim oddechem, muzyka życia nektarem, muzyka miłością, szczęściem, muzyka smutkiem, nostalgią, żalem. Wiosnę witałeś walcem, nutki zbierałeś po polach i łąkach. Magicznie tańczyły palce pod niemym śpiewem skowronka. Zabawy na dworskim podwórku, gdzie drób gubił potargane piórka, gdakały kury roztrzepane, jak ziarno rzuciłeś mazurka. Płynie muzyka na wiślanej fali, niebo ciemnieje pochmurnie, deszcz koralikami na ziemię pada, nutkami w nokturnie. W szafarni dworek wciąż pamięta chłopca popisy, pasaże i gamy. Dziś jest Fryderykiem Chopinem, wielkim polskim kompozytorem, na całym świecie znanym.